Bo kiedy traktujesz świat, swoje życie i każdą napotkaną osobę na swojej drodze z miłością, szacunkiem i pokorą, to tak możesz stworzyć swój własny raj w całym świecie. Kochani, wiecie, co jest niesamowitego w życiu? Że w momencie, kiedy spacerujesz jak po swoim, kiedy wchodzisz do pani Grażynki do sklepu jak do siebie, kiedy zachowujesz się wszędzie, jakbyś był u siebie, jakby świat należał do ciebie i traktujesz wszystko z miłością, bo nie ma tutaj rozdzielenia pomiędzy światem zewnętrznym a światem wewnętrznym, pomiędzy tobą a drugą osobą spotkaną na ulicy. Jeżeli traktujesz ją z takim samym szacunkiem jak siebie, z takim samym uśmiechem, to wszechświat odzwierciedla ci fantastyczne rzeczy. A teraz jeszcze, kiedy częstotliwość Ziemi i rezonans Schumanna tak mocno przyspieszył, to widać jak na dłoni. Boskiego dnia dla Was, kochani.